Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ja, czyli FaNiaKtu. Witam was, moje mróweczki kochane i ee, dzisiaj kolejny raz zmierzymy się ze złem czyhającym w Gotham City w grze LEGO Batman dwa. Wczytamy sobie gierkę, może być trochę głośno. E, przeczytałem komentarz, bo, bo, bo ktoś tam z was napisał, że e, mogłoby być trochę głośniej, więc mam nadzieję, że będzie trochę głośniej. E, w moim mniemaniu, moim odczuciu jest głośniej. Tak więc mam nadzieję, że was też to poniekąd zadowoli. E, więc zobaczymy, co dzisiaj... U, co ja tutaj dałem. Aż muszę zerknąć sobie. Okej. Ale trochę się, trochę się właśnie obawiam, bo pamiętam, że ostatnio, że, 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 że ostatnio, ostatnio właśnie tutaj, no właśnie, na parkingu tak było. I pamiętam ten motocykl z tymi F P S-ami, dlatego troszeczkę mi to przeraża.
What can I do for you, sir?
No poproszę Batmobil może. Co? Czy jednak nie? Czy Batmotor? Ech, a może to
On its way, sir.
Batmobil. Odzywajcie się w komentarzach, kto też grywał w te gierki. Tak wiem, że F P S-y mam takie, że szok, ale...
Could I just ask you to check the weapons system, sir? Those silver objects would make excellent targets.
Aha, muszę pierw to wszystko porozwalać, tak? Znowuż! Eee, czek. Coś tu damy radę. No. E, tylko wiemy, że, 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 że mamy tam jechać. Oczywiście, tak jak obiecałem wam, że sprawdzę, tak nie sprawdziłem.
Splendid. I await your return to the Batcave.
<laughs> Wymk-, wymknęło mi się wszystko spod kontroli, ale to tam... Winny się tłumaczy, tak więc ja się, ja się nie będę tłumaczył, nie mam zamiaru się tłumaczyć, ale... E, trzeba przyznać, że naprawdę F P S-y tragicznie spadają. Z przyzwyczajenia takie. Mam takie coś, że jadę nie tym klawiszem, gdzie trzeba.
Pozwiedzamy sobie tutaj może. Posiadłość Wayne'ów. No to nie interesuje mnie za bardzo. Oj, żeby w prawdziwym życiu można było tak obniżonymi samochodami jeździć po takich krawężnikach bez, bez żadnych szkód. To byłoby naprawdę zacne. Ja muszę po tych monetach się tutaj... No w zasadzie, ej, no tak. Jaskinia to jaskinia, to nie może być takie jawne miejsce, prawda? No i co ja zrobiłem? Czy ja się uwięziłem właśnie? Hola, hola. Aha, dobra. No, musicie mi wybaczyć, tak? No, więc jesteśmy w jaskini. Szczerze nie mam pojęcia, co dalej totalnie, ale wszystkiego się dowiemy. Najlepiej na spontanie.
Batman safely recovered all the stolen property, including Bruce Wayne's Man of the Year award. The only thing left for Joker?
Wy sobie obejrzyjcie, ja zaraz wracam.
A swift return to Arkham Asylum, along with the title Goon of the Year. <sighs> No. <clears throat> This is Clark Kent on assignment in Gotham City for Daily Planet Online.
Hey! I was watching that.
Too much television is bad for you, pumpkin.
How does he sneak all that stuff in?
Dobra, i jestem.
Clark Kent.
Chyba, chyba jestem, czekajcie.
Really despise that guy.
Kuźwa.
Coming all the way to Gotham City to insult me. Me, a hometown boy who made good.
Mam nadzieję, że mnie słychać.
You're right. You don't deserve that.
That's right, I don't.
Mam nadzieję, że słychać te dialogi, o które prosiliście.
Wait, who said that?
How would you like to be out of Arkham right now and given a chance to take revenge on Batman and the rest of this ungrateful city?
I'd have to be crazy to say no to that offer. Unless you're just one of the voices in my head, in which case I'm crazy anyway.
Co to się dzieje? To jest takie prawdziwe.
Oh, hey Lex. You come to get your watch back?
Tylko...
Or did a bus from Metropolis get lost and break down?
Dobra, nie będę przeszkadzał.
First, I don't take the bus. And second, yes, give me my watch.
So, what you got there?
This, my friend, is the Deconstructor. It emits a unique energy, one that is absorbed so quickly by any shiny black object that it causes it to pull itself apart.
O, będzie pokaz.
Nifty! What's it got to do with me?
I need help replacing its power source. It doesn't run on double A batteries.
<laughs> Kryptonite.
You help me, you can use the deconstructor to your heart's content.
Hmm.
Know anybody who has lots of shiny, black, unbreakable toys?
I don't know who you're referring to.
<laughs> Jak to brzmi. Czarna, lśniąca zabawka.
Come on, Batman!
Super.
Oh, you were...
Powiem szczerze, że chyba lepiej w to się gra, jak się z dzieckiem i się nie odbiera takiej jakoby dwuznaczności dialogów.
Joking! I'm the Joker. Why are you going to all this trouble for me, Lex baby?
Well, I might need some of that Joker gas you're so good at making.
Takie jest moje odczucie, taka subiektywna opinia, mógłbym rzec, ale...
Oh, yeah. I guess that could come in handy for someone running for president.
<laughs> ale w porządku. Tak, ja mogę być prezydentem.
Prisoner escape! Repeat! Prisoner escape!
We should be going.
Powiem wam, że zapłon naprawdę niezły.
Can I just have one try?
Chyba za czasów średniowiecza to było jakoś inscenizowane, bo wyburzyli ścianę jedną, drugą, pogadali sobie, pobawili się. No tak. Jeszcze w schronisko dla kotów przypieprzył. No wskakuj, wskakuj, o. Ociążały dziadu.
It's a shame. Now someone's going to have to fix this.
Ufej.
But the good news is I'm out of prison.
Każdy z nas ma takie dwie twarze. A Grey ma nawet pięćdziesiąt.
Hey, what's going on?
Eee.
It's a riddle!
Oh, come on! That's my thing.
Wszystkich uwalnia? Że go w deszczu to nie porazi, nie? Dobra, zobaczymy co tam w Batcave'ie. Sorki za taki mm, przydługasty dialog, scenkę, ale no... Zależy mi na tym, żeby to całkiem z fabułą się poniekąd działo, więc... No i pan, pan garniturek, tak? Co, kto to, kto to kuźwa jest? Jest Dick, jest Dickiem? Fajnie. Bruce Wayne? Dick Grayson. Dickiem nie chcę być, więc jak mogę, to chcę być Bruce'em. Bruce Wayne jeszcze, jeszcze brzmi jakoś, ale Dick. Eee, dajcie znać w komentarzach, dobra? Co myślicie? Czy powinienem grać Dickiem? Nie uśmiecha mi się to. Ju, ale to wygląda jak ten taki billboard w, w Nowym Jorku.
Justice League Watchtower, calling Batman.
Wieża Ligi Sprawiedliwych, ta.
This is Batman.
Just checking your location in case of emergency.
I'm in the Batcave.
Sounds like an emergency.
Ty! Ja wiem, że ja mam zapłon, nie? Jak cholera. Ale ten Dick to właśnie jest Robin, tak? A te, ten Bruce Wayne to jest Batman? Ja naprawdę wiem, że mam zapłon jak cholera, nie jestem za bardzo y, rozeznany w tematyce, ale ja nie mogę.
Your remote scanning upgrade is now implemented as requested, sir. The location of this new emergency is marked on your map, sir.
Bat jaskinia, no i... Yy, japońska mapa sir. Tak, skanuj, skanuj.
Perhaps you'll indulge me by selecting the beacon.
Yy, no tak, tak, poproszę. Ale to teraz tak Bruce Wayne, tak? No to w sumie coś mi świtała taka postać, że to jest coś takiego oldschoolowego i takiego z klasą, ale że Dick Grayson czy coś takiego, to nie dość, że pod Greya podchodzi, to jeszcze Dick, no to nie wiem. Dobra, niech już on jedzie, bo ja... No i jednak ja muszę jechać. Ja nawet nie chciałem jechać. A do tego gówna tam czerwonego jakoby... Oj, jeny. Na tych F P S-ach na pewno daleko zaszaleję, wiecie? Nie wiem w ogóle, czy dobrze jadę, bo tutaj się nie rozeznaję. Póki co to ja raczej koło zataczam. Nie wiem, czy skręcić co miałem, a ja nie wiem naprawdę. I co? I tutaj coś? A możliwe, nie, naprawdę nie wiem. Arkham? I zobaczcie, takie coś było wymyślone już wtedy. A dzisiaj co mamy w Polsce? Dziurawy asfalt. Nie zrozumiem tego fenomenu. No chodź tu, przygłupie. E, nie, tu nie. Szpital w Arkham. Nie wiem, czy tutaj miałem przyjechać, ale...
Reports are coming in of strange blue glows spotted tonight around Arkham Asylum.
Dobra.
Is this evidence of yet another mass breakout from the facility? Or one of the warden's infamous parties in full swing? Either way, the sounds of breaking glass and screaming are sure to follow as we go live to Gotham's favorite waterlogged penitentiary.
Dobra. Wjeżdżają. Jakaś fałeczka wtedy i...
We can head her off in the maze.
Motocykl kobiety kopa. W porządku.
A, czajcie, motocykl kobiety kota spierdala przed psami. Tak. Śmieszne, wiem. Dobra. Mm, nie mam zielonego, bladego ani jakiegokolwiek pojęcia, co tutaj zdziałać. Ale to chyba jest żadna nowość. Tam pewnie nie, bo tam pewnie mnie coś zeżre. Yy, to się świeci. Fajnie, fajnie, że się świeci. Okej. Nie wiem właściwie, co tutaj wyszedłem z taki. Aha, bo ona nas to bije to. Dobra. Raczej mnie nie zabije. Tu coś mogę poskładać. I nawet mogę chyba coś tutaj działać. Złożyłem, żeby rozwalić. Fajnie, no, no poniekąd tak. <laughs> Logika tu jest... Ojej. Akrobata jeszcze, dobra, no to już wiemy, że w cyrku jesteśmy. Yy, dobra. No tak prawie mnie uderzyłeś. Uderzyłaś, przepraszam. No dobra. Tyle, o ile tutaj coś mamy, tak? Dobra, rozjechała nas tutaj, okej. Rupu, rupu, pupu, pupu. Tu dla Batmana chyba będzie. Dzięki za pieniążki. Akrobata to niech jest. Batmana tam rozjeżdża, ale jakoś to by tam szło. No taki akrobata, że no. Już chciałem powiedzieć, że nie umie nic nikogo ten. No proszę. Czy to będzie coś dla Batmana? Owszem. A więc, ej, no, zostaw mnie w spokoju, tak? No i chyba ja muszę po prostu się tu strzelić. Ty jak sobie poradzisz, to ja nie wiem. Nie ingeruję w to. Mam taką nadzieję. Pach. No idź stąd, bo ci... No. Dobra, coś tutaj by było na wstępie. Deklasacja wszystkiego. Wow, po tym idzie chodzić.
Dobra, no coś tutaj zaczyna się teraz dziać, więc jest, jest na pewno bardziej w porządku niż mogłoby być wcześniej. Mm. Aha, wydzwoniła w kratę.
Let's get him. Let's get him!
Dobra, motocykl zniszczony. Teraz auto dwóch twarzy. Aha, czyli auto Two-Face'a. Nie wiem, czy mogę go tak nazwać?
Get him! Let's get him.
Mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać i że to się nagrywa wszystko. No, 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 koniecznie. Eee, dobra. Aha, więc teraz będzie nas samochodem śmigał. Bez skrupułów żadnych.
Excuse me, sir.
Szklany obiekt można rozbić na kawałki. Kostium potrzebny specjalny. No i będzie nas tak, tak sobie, tak, tak, tak rozjeżdżał. Potrzebny jest specjalny kostium, okej. Ja wiem, że jest potrzebny kostium, tylko po prostu też muszę go zdobyć jakoś tak. Yy, jakoś trzeba go zdobyć. Tutaj trzeba coś pobudować. Może szklany kostium będzie. Tu dla akrobaty, tu trzeba przytrzymać, tu trzeba wjechać chyba. Siupu, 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 siupu. Aha, że takie coś. Fajne, fajne, podoba mi się. Ło, poszło lepiej niż sądziłem. Mogę teraz stuknąć się w niego, dobra. Kostium nietoperza.
Excuse me, sir.
O, ty. O, patrz, przeskoczyłem go chyba. Siup, siup. No teraz mi dał. No za bardzo szczerze nie wiem, co zrobić. Ten to śmiga samochodem. Dobra, przytrzymam. Jak będzie mnie rozjeżdżał, to na pewno sobie nie poradzę. Dobra, coś tu pękło. Dobra, to jest w porządku. Przeskoczyłem.
Jakoś idzie. Dobra, coś tu się sypnęło, więc teoretycznie coś tu jest do zlikwidowania chyba. To by było na tyle, chyba, nie wiem. A w ogóle, w ogóle zostaw subskrypcję na moim kanale. Bo tak, e, ostatnio zauważyłem, że do sześćdziesięciu dobiliście, więc cieszę się bardzo z tego powodu, bo to już jest bardziej okrągła liczba niż, niż pięćdziesiąt parę. E, bardzo mnie to cieszy. Chciałbym bardzo, bardzo, to bardzo mnie jakby zainteresowało, żeby sto w ogóle taka trójka z trzech cyfr. Byłoby to naprawdę zacne. Bardzo bym był wdzięczny. Jeśli mogę cię prosić, zostaw subskrypcję na tym kanale. Co cię to kosztuje? No, co cię to kosztuje? Tylko kliknąć. A wiem, że większość z was, jak jest na przykład około sto wyświetleń, to wiem, że nie subskrybujecie, no bo nie nabierzecie mnie nawet, że, że tak nie jest, ponieważ no, subskrybentów jest ledwo pięćdziesiąt parę, sześćdziesiąt. Na pewno jeszcze tam połowa nie ogląda, bo to konto mam tutaj, ojeju, ile lat to normalnie, to nawet historii jeszcze w szkole nie mieliście, jeszcze tam, nie wiem, do szkoły nie chodziliście. A ja już zapomniałem, co to szkoła w ogóle. Eee, ale tak, tak, jak zaczynałem tutaj się bawić w, w, w media, to też, też chodziłem do szkoły, tak, tak. Ale te czasy już minęły. Eee, I chciałem powiedzieć, że zostawcie tę subskrypcję, no możecie uszczęśliwić takie, można powiedzieć, już jestem do was takim staruszkiem. Może, możecie mnie uszczęśliwić, tak? Jeden przycisk wciskając, jeżeli każdy z was tylko wciśnie raz ten przycisk, przecież to, to już, ja już będę zadowolony. To już mi zrobi dzień. Dobra. No i mnie rozjechał. Dobra, coś tu się dzieje, może ta kartka się otworzy i będzie Robin tutaj. Aha, on się zapadnie tutaj. Nie. A i teraz tutaj trzeba to rozbić będzie.
One more, please.
Wodę można zamrozić. Dobra, lodowy kostium. A więc jak lodowy kostium już mam, no to proszę was bardzo, kurczę. Chyba możecie być na tyle w stanie, żeby, żeby kurczę zostawić mi subskrypcję, tak? Jak już lodowy kostium zdobyłem, totalnie nie wiem, co mam tutaj zrobić z tym faktem, ale wiem, że, że, że na pewno chciałbym tutaj zamrozić kolejną wodę, bo jest na, na, na wodę. Tylko po co? Nie wiem. Nie wiem dlaczego, po co, jak. Naprawdę nie wiem.
Ale naprawdę, zostawcie tą jedną subskrypcję, no. A ten tu kolega będzie potrzebował kostiumu. Tego też tutaj jest. Cia. A więc musimy wejść tutaj. Znowuż przejść tutaj. Skoczyć w samochód. I zrobić łubu. I woda się poleje, tak? Z tego czy nie? Tak jest. I hop. I tutaj trzeba się sfrozować. Dobra, czy ty tu pojedziesz, kumpel? Musisz pojechać. Aha, i się wpierdzieli w to. Oho. O, ale zasadzka, musiał ładnie spaść, skoro tak żyje. On ile miał? A no właśnie, dlatego on żyje. No. Ale powiem wam, że to musiało być inspirowane polskimi drogami, że tak się zapadło szybko. Co prawda nie wiem, gdzie jest Gotham, ale no. Proszę cię, zostaw tą subskrypcję. Zostaw jakiś komentarz. Ja chętnie odpiszę. Cokolwiek. Zawsze miło jest zobaczyć, że jest komentarz. To jest dosłownie tak samo ważne prawie jak subskrypcja. No trochę, trochę mniej ważne, ale, ale też bardzo ważne, bo wiem, że na przykład ktoś albo to słucha, albo coś skopiuje i jakąś radę mi da, albo, albo coś yy, schlebi na przykład. No wiadomo. Zostaw też tą łapkę, żeby może coś się troszeczkę wybiło, chociaż wiem, że zmieniam harmonogram jak nie wiem co, jak nastolatka chłopaków, ale kurczę, powiem wam, że na ten piątek ciężko mi się wyrabiać, a niedzielę lepiej to widzę. No dorosłe życie nie jest takie, jakby to wam powiedzieć, kolorowe. Wakacje są, tak, można by rzec, że są wakacje, ale kto ma wakacje, ten ma wakacje, a dla mnie wakacje to dwie wypłaty. I tyle, a te upały też trzeba chodzić do pracy. Więc no, naprawdę byłbym wdzięczny za zamiatanie ogródka? <laughs> Nie, chociaż też możecie, ale za subskrypcję po prostu i za jakiś komentarz czy, czy łapkę. Tylko nie wiem, czy tutaj się w ogóle zapisało coś, czy jakiś był jakiś checkpoint, save point.
Confirmation tonight that the inmates of Arkham Asylum are on the rampage once again.
Nie mam zielonego pojęcia.
And this reporter has to ask, is it really such a great idea to house all these supervillains together in one place?
I tak myślę, że do tego wrócimy za, e, za chwilę. No.
Hey, at least the mayor's plan to let them loose in some vast walled-off area in the heart of the city got put on hold.
Za chwilę, że za tydzień. No ale tak. No, no, no koniec końców po prostu e, przechodząc do meritum samego sedna tego wszystkiego, konsensusu głównego tej oto sprawy, chodzi o to, że Ogólnie rzecz biorąc, odcinki
Now that would never have ended well.
All the prisoners are accounted for, except the Joker.
powinny wstępnie y, pojawiać się około godziny szesnastej w niedzielę.
He must have been the first one to break out, smuggled in some kind of explosive.
No wiem, jak to bywa, u mnie to bywa tak, że, że tam akurat z odcinkami, z, z dotrzymywaniem terminów to trochę ciężko, mam dobrze, że jeszcze mocz dotrzymuję, ale no, no to, to chyba są już jakieś początki.
No, I don't think so.
Eee, więc, więc tak, no ciągle jadę ogólnie na pożyczonych e, słuchawkach, e, bo mają lepszy mikrofon niż te moje, na których czasami streamuję, no, na te streamy też nie mam czasu. No więc, no więc tak. Yy, dobra. Ja myślę, że tutaj już za dużo będzie się działo. Chciałbym z wami się pożegnać. I cóż. No cóż. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, zostawcie subskrypcję, to jest bardzo ważne dla mnie. Yy, trzymajcie się i pa pa!